Cześć, z tej strony Leniwy Gracz Kanapowy. Od razu zaznaczę, że nie jest to materiał promocyjny, chociaż pewnie mógłby być, ale nie jest. Chciałbym wam powiedzieć o e, płycie promocyjnej LEGO Bionicle. Jest to bodajże pierwsza albo druga generacja. Jest to generacja, w której wyszła cała seria Bohrok, czyli tych takich zwijających się w kulkę z gumowymi maskami potworów, walczących z głównymi bohaterami o wyspę Mata Nui bodajże. I jeżeli chodzi o płytę promocyjną, mimo tego, że zestarzała się solidnie, to ona jest naprawdę na bogato, materiału jest naprawdę sporo. Po intrze mamy zaraz trzy kategorie do wyboru. Pierwsza jest to kategoria tapet oraz wygaszaczy ekranu. Można sobie własne kolekcje y, stworzyć i sobie, nie wiem, wymieniać się z kolegami maskami, które posiadamy, lub y, tymi gumowymi ryjami dla tych potworów złych.
Kliknij, aby utworzyć
Także takie coś było. Były interaktywne wygaszacze ekranu, właśnie bardzo dużo tapet. Następnie druga to jest taka część historyczna, można powiedzieć, fabularna. Jest bardzo dużo, jest od groma filmów. Każda postać tak naprawdę ma swój film. Więc jest co oglądać, ale są co prawda w fatalnej rozdzielczości. To jest po prostu totalna pikseloza w dzisiejszych czasach, natomiast
wiosce Ga-Koro.
wszyscy bohaterowie, wszystkie potwory, każdy ma swój własny, dedykowany render.
Jest ona zbudowana z mocnych, sprężystych wodorostów unoszących się na wodzie przy wspaniałych białych
Nie jest tak, że coś tam się powtarza lub są same jakieś obrazki, jest naprawdę na bogato. Wszystkie elementy historyczne są przez lektora opisywane na bieżąco.
Są odporne na wszelkie zagrożenia. Rozwinięte, demonstrują swą niezrównaną siłę i zwinność.
Także jest naprawdę sporo historii, opisu wszystkich właśnie bohaterów, wszystkich potworów, także i tych ich pomocników.
Gdy zaciekłe roje opanują cały obszar wyspy Matanui, na proch skruszą górskie szczyty, zrównają z ziemią dżunglę i rozpętają ogromne powodzie.
Także jest naprawdę tego sporo. No i trzecia część, która według mnie kuleje najbardziej, są to gry. Gry są trzy. Jedna gra to jest taka turowa walka w stylu jakiegoś, nie wiem, Final Fantasy, natomiast jest totalnie skopana i wystarczy po prostu losowo klikać bohaterów i przeciwników i oni po prostu samoczynnie tymi dyskami rzucają. Praktycznie wpływu na walkę się nie ma żadnego. Druga to jest strzelanie do jakichś korzeni kamieniami.
I jest to mechanika właśnie, nie pamiętam dokładnie, gdzie ona była wcześniej, ale po prostu jest sobie bot, który stara się nam odgrodzić yy, przestrzał i musimy po prostu tak celować, żeby go te kule omijały. No i trzecia gra, której niestety nie udało mi się na moim komputerze współcześnie uruchomić, bo płyta jest z dwa tysiące drugiego roku, także troszeczkę już czasu ma, jest już pełnoletnia ponad, więc nie dziwota, że się nie chciało uruchomić. Natomiast z tego co pamiętam, była to gra taka troszeczkę R P G-owo-strategiczna, gdzie przemieszczaliśmy się właśnie tymi, nie pamiętam jak się właśnie nazywali, tymi nie bioniklami, tymi właśnie głównymi bohaterami i się tych boroków tłukło. Także no też nie była zbyt rozbudowana, natomiast właśnie była to gra już troszeczkę strategiczna. Jeżeli chodzi o tą płytę, to już by było wszystko. W planie jeszcze yy, zapowie, zapowiadam wam od razu kolejną podobną płytę, już z nieco późniejszych lat. Także uzbrójcie się w cierpliwość i widzimy się w następnym odcinku. To było na tyle, komentarze są oczywiście wasze i dzięki za uwagę. Cześć!